Bogda Bodzia Chwierut. Kiedy? Kiedy umiera przyjaciel, boli nie tylko serce, lecz dusza. Brakuje ci słów do wiersza, brakuje łez, powietrza. Kiedy odchodzi przyjaciel, ty ciągle wierzysz, że powróci. Z zapachem kawy, ze świtem jak jutrzenka. I znowu będzie jak dawniej, zakwitną uśmiechy jak kasztany, będziemy mieć plany. Śmierć to nie przyjaciółka. Lucynie Szubel. Czytał Bogdan Dmowski.